Czuwajcie harcerze! Z okazji dnia 14 marca chciałbym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji naszego święta drużyny. Cieszymy się! No, i nagrałem dla drużyny piosenkę, którą dobrze znamy, która jest też piosenką z zastępu zamaskowanych. Przynajmniej tak mówi drugi zastępowy. Eee, no i mam nadzieję, że będzie fajnie. Może się dzięki temu jeszcze lepiej nauczycie. Nauczymy. No także słuchajcie. Proszę też. Czego tutaj szukacie? Kartki szukamy. Do widzenia. so that Wagon, sam wagon, na takich milion, o, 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 ja jestem i ja znaję swoje dzieło, moja dzieło, przeżlać to kula, papala, dzieło, braga, daj raga, daty, ja mam na wojnę.